Cześć, dzień dobry. Tadej Pogacar totalnie pozamiatał na ósmym etapie Tour de France i jest bardzo, ale to bardzo zdecydowanym liderem już w pierwszym tygodniu wyścigu. Ja nazywam się Marek Tyniec i codziennie wieczorem komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia na Wielkiej Pętli. Dziś wideo będzie odrobineczkę później, bo czekałem na dane, bo nie bardzo wiedziałem, jak ocenić jazdę Tadeja Pogacara oraz jazdę jego rywali, bo niewątpliwie obserwowaliśmy coś wyjątkowego, obserwowaliśmy etap szczególny, taki, które zdarzają się naprawdę raz na kilka lat. Oczywiście w przeszłości, nawet w niedalekiej przeszłości, widzieliśmy tak zdecydowane uderzenia już na początku rywalizacji w wielkich turach. Warto tutaj przypomnieć to, co robił Team Sky, to, co robił Lance Armstrong. No i tutaj już właśnie wchodzimy w takie dosyć nieprzyjemne rejony. Natomiast poczekajcie chwileczkę, zanim wydacie jakieś osądy. Ja też specjalnie wstrzymywałem się troszeczkę, chociaż nie powiem, emocje troszkę mną szarpały na samym początku. No bo <laughs> mamy ósmy etap, pierwszy tydzień, czy pierwsza część wyścigu przed dniem przerwy kończy się dopiero jutro etapem w Tignes, pierwszą poważną metą na podjeździe, a tak naprawdę Tadej Pogacar już <laughs> może myśleć o tym, jak się bronić i jak nie stracić żółtej koszulki, no bo wygląda na to, że ma naprawdę otwartą drogę do Paryża. Jeszcze tylko 2 tygodnie i może świętować, bo jak wiadomo, mogą się dziać zawsze rzeczy przedziwne. Atak Pogacara na przełęczy Romme imponujący. Poprawka na przełęczy Colombière imponująca. Warto powiedzieć, że Tadej Pogacar sporą część tych podjazdów, nie wiem czy całe, ale sporą część tych podjazdów pokonał z dużej tarczy. Bardzo istotny jest kontekst. Przede wszystkim jesteśmy w stosunkowo wczesnej fazie wyścigu, stąd wysokie tempo jazdy można uzasadnić. Z drugiej strony Co może wskazywać, a raczej tłumaczyć słabość rywali Pogacara. Wcześniejszy etap, ten maratoński 250-kilometrowy, pokonany w bardzo wysokim tempie, po górach mniejszych, ale jednak, no, odcisnął piętno na wszystkich. W związku z tym kryzysy, osłabnięcia są jak najbardziej wytłumaczalne. Wreszcie dziś obserwowaliśmy załamanie pogody. W związku z tym jest to następny czynnik, który tutaj miesza. Duża ucieczka, oprócz tego no, konieczność kontrolowania sytuacji przez ekipę z Emiratów, która owszem pobijana, owszem nie najlepsza, powiedziałbym, że przeciętna, nieco wymęczona dniem poprzednim, ale dała radę. Kiedy trzeba było, przygotowali atak Pogacara na przełęcz Rom, no i on to wykończył, tak? Więc byli tam, gdzie trzeba, więcej nie potrzebował. <laughs> Tak bym to ujął. Dane spływają, bo istotne jest to, czy Tadej Pogacar wygrał dzięki jakiejś ponadprzeciętnej, kosmicznej mocy, czy wygrał słabością swoich rywali. I odpowiedzi jednoznacznej na to pytanie nie ma. Znaczy, nie wygrał, tak? Zdobył żółtą koszulkę. No niestety w takie dni jak dziś ten zwycięzca etapowy Dylan Teuns z ekipy Bahrain Victorious, która jedzie fenomenalny wyścig mimo wypadnięcia swojego potencjalnego lidera Jacka Haiga, wygrywają drugi etap z rzędu. No niestety to zwycięstwo etapowe, a także zdobycie koszulki w grochy przez Wouta Poelsa schodzi na drugi plan, no bo Pogacar przyćmił wszystko. Zatem słuchajcie, no Pogacar pobił rekord podjazdu na przełęcz Rom, nieznacznie. Pobił najlepsze czasy z zeszłorocznego Criterium du Dauphiné i co również istotne, pobił czas Contadora i braci Schleck z 2009 roku. Na Colombier poprawił, nie wiem, nie mam, kiedy to nagrywam, jeszcze nie mam porównania z, nie mam jeszcze porównania z czasu na Colombier, więc No, musimy poczekać, wrzucę pewnie na Twittera i na Facebooka jakiś update. Natomiast no, zobaczymy, tak? Zobaczymy. To nie są, póki co czekamy na dane inaczej. Tadej Pogacar wrzuca niektóre pliki na Stravę, wrzuca je bez mocy. Z mocą wrzuca Carapaz, wrzuca Łucenko. I teraz istotne jest to, że oni tracili. To znaczy Pogacar jechał bardzo szybko, natomiast Carapaz, który na początku na przełęczy Romme rzucił się za Pogacarem, potem wyraźnie osłabł. Na Colombière Łucenko, który był w tej grupie pościgowej, która była tuż za Carapazem, ten podjazd jechał jakieś 5,5, 5,6 W na kilogram, co nie jest bardzo szybko. W związku z tym wygląda na to, że Tadej Pogacar z szeroko pojętej czołówki był oczywiście najmocniejszy, natomiast był jedynym zawodnikiem, który w pełni się zregenerował po tym bardzo szybkim, bardzo szalonym i bardzo długim etapie wczorajszym. Także no, tak to wygląda z mojej perspektywy. Oczywiście to jest wszystko trudne, tak? <laughs> To się trudno ogląda. To jest z jednej strony piękne, z drugiej strony budzi wątpliwości, no bo w momencie, w którym zawodnicy nawiązują swoim tempem jazdy, czy biją rekordy z tempa podjeżdżania, te, które były uzyskiwane w czasach, kiedy doping był powszechny w zawodowym peletonie, to zawsze budzi pytania i wątpliwości. Natomiast <laughs> staram się nakreślić Wam jak najszerszy kontekst tej historii, więc no, to wszystko nie jest takie proste. Wygląda na to, słuchajcie, że jest już czas zarówno Pogacara z Colombière, jak i dotychczasowy rekord. No i wygląda na to, że on był 30 sekund szybszy niż rekordzista tego podjazdu Dan Martin, który w 2018 roku był do tej pory najlepszy na tym podjeździe. Zatem Pogacar dzisiaj z dwoma rekordami. No i Pogacar na Colombière średnia prędkość podjeżdżania 1730 metrów na godzinę, 21, niespełna 21,5 minuty. Jakby poprawił po Romme, gdzie 1762 Uff, no to jest imponujące, zwłaszcza że zjazd między tymi dwiema przełęczami jest stosunkowo krótki, zatem globalnie to jest ponad 40 minut wysiłku na naprawdę ekstremalnym poziomie. <laughs> No i tak to wygląda. Tadej Pogacar ma otwartą drogę do żółtej koszulki, mimo że to dopiero do żółtej koszulki w Paryżu, mimo że to dopiero 8 dni. Teraz może tylko kontrolować. Pytanie jest takie, czy jego pomocnicy będą mieli dość sił, by mu w tym pomagać. No bo pewnie inne drużyny będą próbowały coś zrobić, ale czy będą w stanie po dzisiejszym dniu? Troszkę wygląda na to, że nie, no ale jutro również krótki etap, więc prawdopodobnie szybkie tempo podjeżdżania, a góry większe. Tyle ja, słuchajcie, zostawiam Was z tymi wszystkimi informacjami. Polecam Wam takie podejście możliwie jak najszersze do tych wszystkich informacji. To znaczy, okej, tak, Pogacar jeździ bardzo szybko, ale właśnie są różne aspekty tej sprawy i warto się nad nimi pochylać. Dziękuję uprzejmie i do zobaczenia jutro. Jutro też jest dzień. Dzięki, cześć.